Sąsios šventosios Dvasios.
Dziś dostaje nowe życie ten kościół, którego zbudowali Franciszkanie. I to życie zwraca i przez odbudowany ołtarz świętego Didaka. Dzięki Rodowiczom i Rodowiczusom.
A Wilno jest takim miejscem, które ma szczególną energię i tak jak Kraków. Wilno jest dla mnie szczególnym miastem i ja, ja czuję tego ducha, takiego wyjątkowego w tych murach.
Wydaje mi się, że teraz każdy jest po prostu z tylu różnych stron, nawet z Polski. Każdy jest z jakiegoś miasta, miasteczka, wsi, ale
No dobrze, no ale twoje korzenie są tu częściowo.
no korzenie dalekie są tak, tutaj.
No to musisz o tym wiedzieć i pamiętać, przekazywać następnym pokoleniom.
Oczywiście, że pamiętam.
Ja uważam, że każdy, ma, ma, każdy jest jaki jest dzięki swoim korzeniom. Nas kształtują właśnie y, różne charaktery naszych dziadów, ojców. Przecież nie wiesz, do, do kogo jesteś podobny i jak, jak, jaką masz krew.
No, tego nikt nie wie.
<laughs> Jak to nikt nie wie, ja wiem. <laughs>
Mam twoją krew.
No właśnie, a ja mam krew wileńską.
E, Bania.